Back when I feel like, when I feel like, when I feel like, back when I feel like, I'm gonna get back when I feel like, when I feel like, when I feel like, back when I feel like.
Witamy na DRE Racetrack Academy, treningu jazdy torowej na legendarnym torze z kalendarza MotoGP, Automotodrom Brno. Jeździmy szybko, buzuje adrenalina, jest mnóstwo emocji i mamy możliwość skorzystania z doświadczenia wielu profesjonalnych zawodników. Serdecznie zapraszam.
When I feel like, back when I feel like, when I feel like.
Bardzo fajna impreza, znakomite towarzystwo, świetna pogoda, bawimy się wspólnie z fanami Ducati.
It's a great event, more than 70 customers are on track and I ride with the clients and they appreciate all our bike and all my guys improve a lot. So I'm happy to be here. Ciao a tutti!
I'm gonna get back when I feel like, when I feel like, when I feel like, when I feel, get back when I feel like.
Mega wrażenia, bardzo fajna nawierzchnia.
Jest super, szkolimy się pod ramieniem instruktorów z JC Group.
Bawię się dobrze, jest super, trzymamy lekko gaz.
Ekipa jest dosyć spora, tor jest dosyć też spory, nie jest łatwy, ale jakoś dajemy radę, zakręty się kleją, także jest zajebiście.
Niesamowite wydarzenie, niesamowici instruktorzy, Ducati Polska zrobiła super robotę. Za tydzień na tym samym torze jest MotoGP.
Jestem w niebo wzięty. Pierwszy raz w życiu jestem na swoim Street Fighterze, na tak dużym torze i słuchajcie, rewelacja. Chcemy więcej, chcemy szybciej jeździć, chcemy mądrzej jeździć i bezpieczniej. Naprawdę polecam, z całego serca się cieszę. Pozdrawiam, Damian Janikowski.
Back when I feel like, when I feel like, when I feel like, back when I feel like, I'm gonna get back when I feel like, when I feel like, when I feel like, back when I feel like, I'm gonna get back when I feel like, when I feel like, when I feel like, back when I feel like, I'm gonna get back when I feel like, when I feel like, when I feel like, back when I feel like, I'm gonna get back when I feel like.